No siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Brawl Stars. I moi drodzy, dzisiaj Supercell rzucił e, wyzwanie twórcom na temat e, Gem Graba. E, Na czym będzie to ten challenge polegał, jak to będzie wyglądało, już wam na szybko tłumaczę. E, Więc tak, będziemy mieli koło fortuny, na którym są e, różne challenge i będziemy musieli wylosować e, trzy challenge. Musimy je wykonać za pierwszym razem, przynajmniej ja muszę je wykonać, nie wiem, czy za kilkoma razami można. Ja muszę je wykonać za pierwszym razem, to jest mój obowiązek, muszę to zrobić za pierwszym razem, nie wiem, jakie tam są challenge, e, zobaczymy. E, Mam nadzieję, że będą jakieś proste challenge, może trudne jakieś dostanę, zobaczymy. Któż to wie. Oczywiście, moi drodzy, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem. No i zapraszam do komentowania. Napiszcie w komentarzu, kto dotrwał do samego końca odcinka. A my lecimy w takim razie z challenge'ami. A więc, moi drodzy, jesteśmy już na naszym kole fortuny. Tutaj na samym początku, jak możecie zauważyć, koło jest ustawione w wersji startowej. Mogę wam odświeżyć to na waszych oczach, żebyście zobaczyli, że to jest właśnie wersja startowa tego koła. No i co? Klikamy na środek, zobaczymy, jaki challenge nam tutaj wylosuje. Liczę na to, że jakieś łatwe bądź trudne challenge. W sumie trudnych nie chcę, wolę łatwe challenge do wylosowania. Mamy kruka. Kruka. Mamy tutaj kruka w takim razie. E, czyli tak, za chwilę wam się wyświetli na ekranie wersja spolszczona, przetłumaczona przeze mnie, jeżeli nie rozumiecie angielskiego. No i co? Widzimy się w takim razie w pierwszym challenge'u. A jeżeli lubicie angielski, no to możecie go sobie tutaj przeczytać. Macie w tym momencie ten challenge na ekranie. No i lecimy do pierwszego challenge'u. A więc, moi drodzy, lecimy do pierwszego challenge'u, czyli będziemy grać tylko i wyłącznie nosem, co będzie naprawdę troszeczkę ciężkie. E, przynajmniej dla mnie będzie ciężkie i to bardzo ciężkie to będzie, bo nigdy nie grałem nosem, dlatego się trochę odsunąłem od mikrofonu. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać w ogóle. Jak będzie mnie źle słychać, to będzie masakra. Ale no cóż, challenge to challenge. E, lecimy, startujemy gierkę. Oczywiście na moim... Na głównym to mam troszeczkę za dużo pucharków na ten challenge. E, więc tak, startujemy gierkę i od teraz gramy tylko nosem. Troszeczkę się odsunę od razu. Troszkę się od razu odsunę, no i lecimy. E, nie używam palców. Nie używam palców, lecimy nosem tylko. Musimy to wygrać. Będzie ciężko. Wziąłem Rosę tutaj, ponieważ... Niszczymy go, dobra, niszczymy teraz go. Kurde, cofamy, cofamy, tutaj poko jest. Poko jest, dobra, po nim. Dobra, sztosik. Sztosiwo, o Boże, jak to jest masakra. Dobra, zginął. Lecimy, zbieramy gemy. Zbieramy gemy, zbieramy gemy. Kurde, belek, to, to ciężkie, widzowie. Na maksa ciężkie. Dobra, niech te boty sobie lecą. Nie wiem, czy to są boty, czy to są gracze, ale no słabi to są gracze na razie. Dobra, zbieramy kolejnego gema.
Oj, dobra, wyeliminowali go, super. Nie muszę tutaj eliminować tego. Poko tu jest. Shelly ma ulta, to, to jest problem też. Shelly wyeliminowała, Boże, to jest tragedia. Ginie, ginie, ginie. Dobra, zginął. Tosik, mamy osiem gemów, dobra, musimy uważać. Zginął jeden, mój teammate jeden. Więc teraz musimy troszkę uważać na niego. Dobra, sztosik. Nie wiem, jak mnie słychać, ale no to będzie ciężkie. Argument, chłopie, dobra, wyeliminowany został, uratował mnie. Ciężko, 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 chłopie, cofaj z tego środka. O mój Boże, to jest dramat. Dobra, ja się kampię. trzynaście sekund. Musimy się kampić, mordo, nie idź tu. Dobra, sztosik, siedem sekund. Ja kampię cały czas. Mam palce tak cały czas, więc spokojnie. Dobra, uda się, uda się, uda się. Jedna sekunda, jest! Pierwszy challenge, moi drodzy, zaliczony mamy. Udało się, udało się zaliczyć pierwszy challenge, więc ja się cieszę. Tutaj jak nie może nie wspominałem, jest druga kamera, która mnie nagrywa cały czas, więc się cieszę. Mam nadzieję, że tak mnie nagrywa. Pierwszy challenge zaliczony, lecimy z drugim challenge'em w takim razie. A więc, moi drodzy, jesteśmy już po pierwszym challenge'u. Lecimy z kolejnym challenge'em. Tutaj klikamy spin again. Lecimy, zobaczymy, jaki zadymiarz nam tutaj wypadnie. Koło się kręci, kręci, kręci. Zobaczymy tutaj, mm, czekamy, czekamy. Mamy Spike'a, Spajczek tutaj. Jak we wcześniejszym e, challenge'u, oczywiście wam się wyświetli za chwilę wersja spolszczona. No i lecimy w takim razie do drugiego challenge'u. A więc, moi drodzy, do kolejnego challenge'u przydadzą nam się piłki, a no niestety piłek nie mam, więc użyjemy takich papierowych kuleczek oraz potrzebujemy jakiegoś pojemnika takiego do kosza, więc ja użyję swojej tuby z klocków Lego. Stawimy je dziesięć stóp od stanowiska i zobaczymy, jak tutaj potoczy się sprawa. I za każdy kill będziemy musieli wrzucić jeden, jedną taką kuleczkę do kosza. A więc, moi drodzy, kosz już jest ustawiony dziesięć stóp od mojego stanowiska. No i w takim razie możemy klikać ready. Klikamy ready i lecimy. Kurde, będzie ciężko. Pierwszy challenge zaliczony został. Mm, teraz lecimy z drugim. Więc lecimy, próbujemy tutaj coś wykminić sobie. Więc dobra, moj, mam El Primo i Nitę w teamie, więc super jest. Bijcie się z nim, bijcie się. <laughs> Ja zbieram gemy, wywalone w nich mam. Weźcie tu, wy tutaj, atakujcie, nie bijcie mnie. Proszę mnie tu nie bić. Dobra, ja się, bez, yy, bez strzelania challenge, widzowie, bez strzelania. Postaram się nie strzelać, pomóż mi, El Primo, pomóż mi! Pomóż mi, El Primo, dawaj go, dobrze, dobrze, tyrasz go, super. Dawaj z tym, dawaj z tym, ja cię, ja cię, ja będę żywą tarczą, ich wywalone w to mam. Nie będę, a nie, muszę, muszę kogoś zabić, halo, muszę co najmniej dwa zrobić. Dobra, więc tak, lecimy z pierwszym. Musimy minimum dwa zrobić, więc... Nie, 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 nie zabili mnie. Musimy minimum dwa zrobić, zapomniałem o tym powiedzieć. Musimy minimum dwa razy trafić do, do tego pojemnika, więc yy, muszę szybciutko dwa fragi zrobić. Dajcie mi to, dajcie mi to, dobra. Mamy to, więc ja odkładam telefon.
Trafione, lecimy. Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Dobra, dajcie mi to. Dobra, zabity został. Trafione. Dobra, lecimy teraz żywą tarczą ja jego zostaję. Żywą tarczą, żywą tarczą, żywą tarczą. Zostaw go, zostaw go, zostaw go, zostaw go. Dobra, wykonane. <laughs> Moi drodzy. Easy winek, <clears throat> easy winek, easy winek. Udało się trafić, więc ja się tutaj y, bardzo z tego powodu cieszę. E, więc lecimy w takim razie z kolejnym challenge'em i to już będzie w takim razie ostatni challenge na dzisiaj. Jesteśmy już w takim razie po drugim challenge'u, lecimy już z trzecim, ostatnim losowaniem koła. Zobaczymy, co nam tutaj wypadnie. Spin again. E, lecimy, lecimy, proszę, żeby coś łatwego na sam, na zakończenie tego odcinka, żeby jakiś łatwy challenge'ik tutaj był. No i mamy w takim razie challenge ze stu. Za chwilę wam się pokaże spolszczona wersja tego, e, spolszczona wersja tego challenge'u. No i widzimy się już w takim razie w trzecim challenge'u. A więc z tym ostatnim challenge'em, moi drodzy, będę musiał stać na jednej nodze oraz będę musiał mieć zamknięte jedno oko, co naprawdę będzie dla mnie ciężkie. Nie, nie, nigdy nie robiłem czegoś takiego, żeby stać na jednej nodze i mieć zamknięte oko. Jeszcze wygrać gierkę, więc moi drodzy, będę musiał sobie podwyższyć kamerkę troszeczkę, żeby była na moją twarz. Zdejmę, nie no, słuchawek nie zdejmę, bo jestem przyzwyczajony do tego, że mam słuchawki na głowie i po prostu do was mówię z tego powodu. Jak mogliście zauważyć, nie mam green screena dzisiaj, ponieważ jeden statyw jest zajęty właśnie na tą kamerę. To tutaj stoi sobie i nie nagrywa, więc ja się bardzo cieszę, więc podwyższam sobie kamerkę. No co? A bardzo. Jest tutaj kamerka podwyższana, sobie odsunę ten fotel, żeby tutaj mi nie przeszkadzał. Mam nadzieję, że mnie dobrze słyszy. Może troszkę jeszcze mikrofon podwyższę. Mam nadzieję, że żadnych szumów tutaj nie będzie. Więc co? Kamera nagrywa, jak ja stoję na jednej nodze. Zaczynamy. Którą nogę wybrać? Dobra, stajemy na prawej, lewo, prawe oko zamykamy. Będzie ciężko, będzie ciężko. A, jak na Jak jest ciężko mieć zamknięte oko jedno, widzowie. Ja się zaraz wywalę. Totalnie zaraz wywalę. Noga mi się tak bierze, masakra. O Boże święty, nigdy więcej takich challenge'y. Staram się mieć zamknięte oko. Mogę. Mam dziwny uśmiech, widzowie, nie pytajcie mnie o to. Dobra, chłop sobie rozwalił to. O Jezus Maria, ła, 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 moja noga. <laughs> Nie, to jest niemożliwe do zrobienia. Hallo, to znaczy to jest do zrobienia. O Jezus, zaraz mnie łapie w tej nodze. Oh shit. Oh shit, ja się zaraz wywalę. <laughs> Champion, utrzymaj się. Jeszcze kilka gemów, jeszcze kilka gemów, musisz wytrzymać. Jeszcze kilka tych. Nie, chłop mnie zaraz za te...
Że szok. O, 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 o Boże święty. Niebie. O, nie dotknąłem jeszcze ziemi. Oka też staram się nie otworzyć. Jezus Maria. Ła, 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 ła.
Wow, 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 wow. A dobra, dobra, dobra. Jeszcze wytrzymać kilka sekund.
A, dobra, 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 dobra. Jezus Maria. Jakie tryhardowanie jest, chłopie. Nie, nie zgin tylko tam. Dobra, trzy sekundy. Dwie, jedna.
O! Moja noga, widzowie,
Więcej czegoś takiego nie robię. Dobra, moi drodzy, słuchajcie. W dzisiejszym odcinku to będzie na tyle. Dzięki, że byliście. Challenge wykonany. No i co, moi drodzy, ja się na dzisiaj z wami żegnam. Dzięki, że byliście. Na razie i cześć. Nara. Jednak na sam koniec chciałbym wam pokazać tutaj wszystkie gierki, które udało mi się tutaj wykonać, czyli trzy gierki w tym challenge'u. Jak tutaj możecie zauważyć, ostatnia gierka była czterdzieści sześć dni temu na tym koncie. No i te trzy gierki właśnie były tymi gierkami challenge'owymi.